Siema wszystkim. Myślicie, że będzie dzisiaj ryba? Zobaczymy. Wygląda ciekawie ta rzeczka, bardzo urokliwie przede wszystkim, dziko. Widzę, że ryby dużo jest. Zobaczymy, czy coś dzisiaj z tego wyjdzie. Zapraszam. Witam w kolejnym odcinku, drodzy widzowie, drodzy słuchacze. Jesteśmy nad rzeczką. Zapraszam do oglądania, bo myślę, że będzie ciekawy film i będzie dużo, dużo brań. Co prawda, jak zwykle to jest drobnica, ale jesteśmy na nowym, że tak powiem, yy, odcinku rzeki. Wcześniej tutaj nigdy nie bywałem i mam nadzieję, mam nadzieję, zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Lecimy. Słuchajcie, jesteśmy takim, na takim rozwidleniu. Tu jest taki mały kanalik. Yy, tam jest taki staw. To nie jest staw hodowlany, tylko jakiś taki bardziej ogrodowy. Nie wiem, o co tam chodzi. Tam jest jakiś dwór, zameczek. W każdym bądź razie te rozwidlenie mnie zaciekawiło. Zanęcimy tutaj, posiedzimy tutaj pół godziny, zobaczymy, czy coś się dzieje. Jak nie, to przeskakujemy tam, o, dokładnie na tamtą linię brzegową, bo tutaj niestety nie mam możliwości przejść. Aczkolwiek widzę, że ryba sobie tutaj hasa. Spławiczek sobie zarzuciliśmy, w międzyczasie sobie rozrobimy zanętę. No i zobaczymy, czy przyniesie to jakiś efekt. Czy to wzdręga, kochani? Piękna? Czy mi się tylko zdaje? Nie, niestety to płoteczka.
Troszeczkę podnęciłem i się zaczęło. O, coś się dzieje. Jest. Piękna rybka. U, jaka uklejeczka. I mamy następną. A może jakaś fajniejsza ryba się zamelduje niż uklejka, co nie? Drodzy widzowie. I mamy następną. Uuu, to to. O, spięła się. No trudno. Ale była ładna. Najprawdopodobniej płoteczka. Za bardzo się bawiłem. A, ciekła.
Śliczna. Jest tak pięknie ubarwiona, kochani, że aż w to nie wierzę, nie? Bardzo zdrowiutka, zero chrostek, zero niczego. Wraca do wody. Mogłoby coś większego się przytrafić. No zobaczymy, może trafimy. Ale głodne połykają, kurde, no. Zauważyłem, że chętniej biorą na pineczkę niż na białego, ale robię im cały czas kanapeczkę. Czyli jedna pineczka i jeden biały.
Ach. O, poszedł sobie pan ze spinningiem, więc jednak ten odcinek jest znany na pewno też wędkarzom, nie? Myślę, że dzisiaj tutaj zostaniemy, ponieważ ryba się melduje i w następnym odcinku poznamy kolejny odcinek tej urokliwej małej rzeczki. Kochani, zostańcie ze mną, zapraszam do oglądania, bo widzicie, że się coś tam dzieje. I mamy uklejeczkę kolejną. Ja na takim sposobie troszeczkę podrzucam robaczków, żeby skusić tą rybę. Jeszcze później troszeczkę donęcimy. Zobaczymy, czy skusimy jakąś większą rybę, czy jest tutaj jakiś leszcz, czy jest większa płotka. O, jest, coś się dzieje. Oj, złapał grunt. Delikatnie go podciągniemy. I kolejne branie mamy. Chwila przerwy była. Strasznie delikatnie zaczęły skubać. Ostrożne się zrobiły.
No. Cisza nie złapała się. No, była taka piętnastominutowa cisza, nic nie brało. I widzę, że znowuż strasznie delikatnie, bo za czubek pyszczka się haczą. No ale na razie jest przyjemnie, jest fajnie, kochani. Bardzo dużo już tych uklejek i płotek wyciągnąłem. Wszystkich nie jestem w stanie wam nakręcić, bo wiadomo jak jest samemu, bez operatora dźwiękowego, reżysera, to Oscara nie zrobimy. Ale liczę, że przyjdzie jednak ta płotka troszkę większa. Bardzo fajny odcinek, kochani, tej rzeczki jest. Dużo ryby siedzi, aczkolwiek to drobnica jest, tak? Przyjechaliśmy na rozeznanie się po prostu rozglądnąć, czy coś się tutaj dzieje, bo wiem, że kiedyś, dawno, dawno temu tutaj chłopaki polowali. I nie na uklejki, płotki, tylko na dużo, dużo większe ryby. Ach, za wcześnie.
No niestety znowu się nie udało. No i tak, kochani, minęła godzina wędkowania. Widzicie, brania są co chwilę. Nie wiem, ile sztuk już złapałem, ale z kilkanaście na pewno. Na przemian płotka, uklejka. Teraz żeśmy jeszcze podnęcili. Jeszcze z pół godzinki posiedzimy i do domku. I jutro kolejna może, jak się uda, sesja. Zobaczymy, jaka pogoda będzie. To pójdziemy w górny odcinek tej rzeki. Nie w dolny, w stronę miasta, tylko od miasta. Zachęcimy je robaczkiem. A ja. Także trochę cicho mówię dzisiaj, ale nie chcę się wydzierać, żeby nie płoszyć tej rybki. Tam wcześniej widziałem, wszedł ten wędkarz, co wam wspomniałem, na pewno na kadrze go ujęło. No tam widziałem, coś tam próbował zadziałać, ale nie poszło. No i jest branie. Uuu, szaleje. Maleńka. Patrz, jakie te uklejki w ogóle wypasione są. No w szoku jestem. Walczą. Zdrowiutkie. Także zanęta się sprawdziła. Co prawda trochę inna ryba przyszła, <laughs> ale działa. O, i mamy kolejną. Także kochani, mam nadzieję, że w tym roku zostaniecie ze mną i nie skończy się tylko i wyłącznie na małych uklejkach, tylko na jakichś fajnych, naprawdę konkretnych rybach. Ale oczywiście na nic się nie napalam.
Co będzie, to będzie. Jest dobrze. O, kochani, coś większego. Uuu, kochani, ale mnie miło zaskoczyłaś, płotko, kochana, najdroższa. Jeszcze raz, kochani, podkreślam, strasznie delikatnie biorą za górną wargę, ale ta jest największa, jaką... O, wypadła mi na spodnie. Awaria, ratunku! Taka jest. Śliczna. Bardzo śliczniutka. No to co, lecimy dalej. Kochani, śliczna płotka weszła, prawda? Bardzo mi się podoba. I znowuż rzuciłem cztery pięć kulek. pięć minut minęło. I weszła ryba. O, uklejka. No szkoda. Bardzo mi się podobają tutaj te płotki. I pewnie jutro tutaj zawitam. Ślicznie ubarwione, bardzo walczą, silne są, zdrowiutkie. I na przemian. Płotka, uklejka, płotka, uklejka. Okonia nie widzę, żeby się meldował. O. No przesympatycznie jest, naprawdę. A ja jeszcze się zastanawiałem, a może wezmę sobie drugą wędkę? Cisza, spokój, piękny klimat. Co prawda słychać, auta jeżdżą, ludzie się kręcą, ale skoro ryby współpracują, to mi w ogóle to nie przeszkadza. I mam nadzieję, że wam, drodzy widzowie, też. No nie zmieniam tego spławika, jutro go zmienimy, przyszykujemy się na delikatny zestawik. Może bata weźmiemy, na bata coś powędkujemy sobie. Może zrobimy jakiś taki ekstra, super, ultra lekki zestaw.
Nieraz praktycznie biorą z opadu. Nawet nie zdąży się ustabilizować spławik, już jest branie. No tak miałem ostatnio na Oławce. O! Gdzie ta płoć? Cholera. Film długi, ale mam nadzieję, że będzie miło wam się oglądało, bo jest trochę tych rybek, jest akcja, co prawda, co prawda, przepraszam, nie jest to akcja rekin albo leszcz, ale coś tam się dzieje. A widzę, że ten wędkarz przeszedł most i poszedł tutaj w stronę tego kanalika, kochani. Pokażę go wam. Tam jest ten kanalik i on idzie do zamku. No i widzę, że tam klenia drapnął teraz. A ja chyba branie znowuż mam. Się zatrzymał spławiczek. Oho. Nie. Albo się zaplątało coś, Holender. Nie, wszystko w porządku. Może jakąś trawę zahaczył albo coś. Muszę delikatniejszy ten zestaw zrobić, taki do grama po prostu, gramatury, bo ten chlupie straszy tą rybę. O. Widzieliście, jakie ładne branie? A to uklejka tylko. Silna, głodna połkła, kurde. No tak się z nimi bawić nie będę, jak one będą mi to łykały. Na kotleta cię wezmę. Niedobra. O, kochani, ja prawie w błocie siedzę. Pokażę wam zaraz moje warunki ekstremalne. Ale jest fajnie, podoba mi się. Nie? Tak to wygląda. Tam jest takie drugie wyjście.
No i lecimy dalej. Przyszła ryba, jest ryba, siedzi, siedzi, siedzi ryba, dawaj, trzeba ją szybko wędkować, co nie, kochani? Może przyjdzie jakiś super turbo okoń albo turbo, turbo płoć. Oczywiście mam w zanadrzu dodatkową przynętę, ale nie zdradzę wam jaką. Dowiecie się wtedy, jak ryby nie będą współpracować i trzeba będzie kombinacji us- uskuteczniać. A wiem, że to jest sprawdzona, naturalna przynęta. Kochani, niestety bateria mi siada i będziemy kończyć na dzisiaj ten odcinek, ponieważ zaraz telefon padnie. No nic, dziękuję kochani za oglądanie. Dziękuję, że ze mną jesteście. Do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się. Ciao. Pamiętajcie, ręka w górę. Przepraszam, witka w górę. Subskrypcja i do zobaczenia wkrótce.